W dzisiejszym odcinku pokażę te najważniejsze rzeczy co do programowania metodą drabinkową czy językiem drabinkowym. Z angielskiego jest to nazwa L A D, w skrócie od ladder, czyli od drabiny. Jak za chwilę pokażę, no faktycznie jest to podobne do drabiny, ale zanim napiszemy pierwszy program, musimy nauczyć się tych najważniejszych, najprostszych rzeczy. A więc z czego składa się w ogóle taki program, taka, taka drabinka? No otóż najprostszą, w zasadzie najprostszym elementem jest kontakt, czyli styk, jak to się po polsku mówi. I właśnie taki styk rysujemy na pierwszym szczeblu drabinki, zaczynając od góry. Ten styk, jak widać, jest teraz normalnie otwarty. To, to można porównać do styku faktycznie przekaźnika czy włącznika. Tutaj program od razu pyta, z jakim wejściem lub też innym elementem już zastosowanym w tym programie powiązać ten styk. Za chwilę zobaczymy, jak to faktycznie będzie wyglądać. Na, na teraz połączę to, faktycznie potwierdzę, że to jest wejście numer jeden i jeden. Potwierdzam i automatycznie tutaj przypisało już właśnie ten styk do wejścia i jeden. Czyli jeżeli stan na wejściu numer jeden będzie niski, tutaj ten kontakt pozostanie otwarty. Czyli nie ma tutaj pomiędzy jedną a drugą stroną, nie ma przejścia i jakby jest wyłączony. Drugi rodzaj styków to jest styk rozłączny. On normalnie jest zwarty, czyli pomiędzy tym punktem a tym jest przejście, a kiedy podalibyśmy stan wysoki na wejście numer dwa, to ten styk się rozewrze. No i do czego to służy? Służy to do załączania innych elementów i najprostszym takim elementem jest cewka. Cewka, czyli załączamy po prostu jakiś inny element, czyli podajemy na niego stan wysoki lub niski. Oczywiście cały czas mówimy teraz o e, elementach cyfrowych, czyli o przyjmujących tylko dwa stany, niski i wysoki. No i może, żeby właśnie pokazać już, jak to działa, no to połączmy to sobie. Tutaj możemy sobie połączyć od tej szyny głównej, która jest jak gdyby zasilaniem, to też już mówiłem w poprzednim odcinku. Połączmy sobie od tej szyny zasilanie do pierwszego styku, a od tego pierwszego styku do wyjścia numer jeden, bo automatycznie program mi przypisał tutaj tą cewkę, czyli element załączany, od razu przypisało mi do Q jeden, czyli wyjścia numer jeden. To może na razie usunę. No i zobaczmy faktycznie, jak to działa. Włączam sobie tutaj symulator.
E, symulator trzeba zastartować. No i tutaj mam, e, właśnie jak gdyby przycisk, żeby załączyć wejście numer jeden, a tutaj mam znacznik, jak będzie się zachowywać wyjście numer jeden. Czyli jak wcisnę, e, tutaj załączę, czyli podam stan wysoki na wejście numer jeden, widać automatycznie, że program po prostu zrealizował jakąś logikę, czyli mam tutaj logikę, że jeżeli załączę wejście numer jeden, m, powinno się załączyć wyjście numer jeden. I właśnie takie coś się tutaj stało. Jeżeli wyłączę, oczywiście te wyjście też jest wyłączone, no bo tutaj po drodze nic nie ma, żadnej innej funkcji. To jest w zasadzie no, najprostszy element, e, w pisaniu programów, czyli załączanie wyjścia za pomocą wejścia. No oczywiście, gdyby tak to miało tylko wyglądać, no bez sensu by było używanie sterowników P L C, ponieważ to można zrealizować za pomocą zwykłego przycisku czy, e, zwykłego przekaźnika. Zamienię teraz, e, ten normalnie otwarty styk na normalnie zamknięty. Też przypiszę go do wejścia numer jeden i zobaczymy właśnie, jak to działa teraz, a powinno działać zupełnie właśnie odwrotnie, czyli znowu symulacja. Jak widać, wejście numer jeden jest wyłączone, czyli jest tu stan niski, a wyjście jest załączone, czyli panuje tutaj stan wysoki. Jeżeli wcisnę ten przycisk, to rozłączam te wyjście numer jeden. Taka jest podstawowa różnica właśnie pomiędzy tymi dwoma stykami. Oczywiście tutaj, e, można, e, jeszcze analogowy, no ale to będziemy o tym mówić już później. E, na razie zajmijmy się tymi podstawami. Co tutaj by się przydało? Przydałoby się na przykład wymienić tą cewkę, która jest załączana tylko przy załączeniu wejścia, e, na coś bardziej inteligentnego, czyli powiedzmy chcemy jednym w-, przyciskiem wcisnąć i załączyć tą cewkę, a drugim przyciskiem chcemy ją rozłączyć. To się nazywa tak, e, latching relay, czyli po prostu relay, który, przekaźnik, który zostaje załączony, który się po prostu zatrzaskuje. To tak jakby tłumaczył to dos-, dosłownie. E, I do tego będziemy potrzebować też oczywiście jakichś wejść, czyli będziemy potrzebować wejścia numer jeden, powiedzmy przycisku start i jeszcze jednego wejścia, wejścia numer dwa, czyli przycisku stop. Teraz łącząc to wszystko razem, czyli od szyny zasilającej wejście numer jeden do S, czyli set, i też musimy od szyny zasilającej do przycisku numer dwa i pod wejście tutaj tego przekaźnika R, czyli reset. No i faktycznie, e, może załączmy symulację, jak to wygląda.
Widać na czerwono, że tutaj jest podawane zasilanie do tych przycisków tylko i wyłącznie. Jeżeli załączam przycisk numer jeden, to widać, że ten przekaźnik się załącza. On cały czas jest czerwony, nawet jeżeli wyłączyłem teraz, to jest stan niski na wejściu numer jeden, ale cały czas ten przekaźnik jest załączony, dopiero wyłączy się po podaniu sygnału na pin reset. No ale nic nam to nie daje, dlatego że załączamy sobie jakiś wewnętrzny taki przekaźnik wewnątrz programu, ale nie dodaliśmy tutaj żadnego wyjścia. Czyli załóżmy sobie jeszcze raz tą cewkę. E, tutaj tą cewkę e, powiedzmy umieśćmy. No i teraz właśnie musimy dodać jeszcze jeden kontakt, jeszcze jeden styk. I teraz nie przypisujemy już do żadnego wejścia, dlatego że to już mamy tutaj zrealizowane, tylko musimy poszukać tego elementu, czyli tego latching relay, który ma symbol S F zero zero jeden. Jak widać, znajduje się on tutaj na dole i wybieramy ten właśnie przekaźnik. Jak widać, podpisało nam automatycznie już ten styk tym samym oznaczeniem, co właśnie ten przekaźnik, czyli jeżeli ten przekaźnik będzie się załączał, również ten styk będzie się załączał. No i podłączmy właśnie sobie to wszystko znowu od szyny zasilającej do styku, który jest stykiem tego właśnie przekaźnika, no i do wyjścia numer jeden. Zobaczmy teraz, jak to działa. Załączam wejście numer jeden. No jak widać, załączyło się wyjście numer jeden, dlatego że ten przekaźnik jest załączony. Styk normalnie otwarty tego przekaźnika jest teraz zwarty i popłynął tutaj prąd do wyjścia numer jeden. Oczywiście wejściem numer dwa resetuję ten przekaźnik, a tym samym ten styk i wyjście numer jeden zostało wyłączone. W tym odcinku to już wszystko. Zapraszam na następny, gdzie będę kontynuował właśnie te podstawowe elementy programowania. No i wydaje mi się, że będzie równie ciekawie. Pozdrawiam, do zobaczenia.